Co to są za znaki? Co? Czemu było tyle znaków zapytania na czacie?
No właśnie nie wiem, chciałam o to zapytać.
Nie chcę znaku zapytania, co? He?
Nie miałaś po prawej na dole tak dużo znaków zapytania strasznie?
A ja nie patrzę, nie
Po
W sensie po lewej.
patrzę.
lewej!
Po lewej, po lewej, po lewej.
<laughs> Masz zegarek na ręku.
Cicho.
<laughs> Ej, jak mam zegarek, to było dobrze. A, bo ty już masz kewa.
Wszyscy wiedzieli, o co chodzi. Co?
Iwo już ma kewa. Co jest?
Już mam wszystko.
Serio kont... Co?
Znowu krzyżyk.
O!
O, też tam masz.
Gdzie? Serio? Nie widziałam. Jak?
No, jak nie widziałaś?
Co?
Był taki krzyżyk.
Jak? Powiedziałem najszybciej, jak się dało.
No nie... To jest jakieś to?
Tak. Za czatem było jakby.
No za czatem, ale to jest jakieś dziwne. Ja myślę, że to jest na czacie. Nie umiem się tłumaczyć. Ja mam super klawiaturkę znowu. Jest super. Jest super mała. Ja próbowałam spakować swoją, ale mi się nie zmieściła do torby od laptopika, więc stwierdziłam, że jej nie biorę, bo nie chce mi się jej w ręku trzymać. Ej, coś mi bije.
No bocik, Jezu. Jak tak dawno go nie widziałem.
O. Ja nic nie... O, chadzika. Dobra, myślałam, że nic nie wyceluję. <gasps> Mogę im zatańczyć. Proszę, proszę, proszę.
Mogę trafić, dziękuję. Coś ciekawego?
Myślę, ale wolę zieloną pysię.
Nie, nie wiesz. Masz upgrade mysi.
Uuu, tak. A na trzy strzały czy na dwa?
No, raczej na 3.
Da się na dwa, Jezu.
Boże, <laughs> na pięć. To był misklik w mózgu.
Przed chwilą.
O, typek. Ej, to jest typek. Ja myślałam, że to jest ten.
Ja bociki nawalam, bo jakieś bociki tam w ogóle są. Niektórych jeszcze nie ogarniam.
Leży.
Ninka, czy ty się do nich tam chcesz wbić? Dosłownie do boksa? Na pewno tego?
Tak.
Może?
Może.
Może?
No może nie był najlepszy pomysł.
Ej, ale
Czekaj, wyjdź po tych schodów, wyjdź po tych schodów. Jak się dobijać będą, to ich zabiję.
co? <laughs>
No, nie zabiję, okej, no cóż. Jezu, oni mają pilnują.
A tam serio chcesz do tych boksów włazisz?
No, czekaj, bo im daszek podmieniłem.
A, ja się zaznaczałam. A ty się zaznaczyłeś?
Tak.
O, tył.
A jeszcze drugi.
Gdzie oni są?
Aj, okej, to jest ich wszystko, nie trafiłem go nawet pod koniec. Jestem ułomny, są trzy inne bohaterki, nie wiadomo, który im ma ile HP.
Mogę stąd uciec?
Gdzie ty idziesz?
Ja nawet nie wiem, gdzie wy jesteście ludzie.
Po prawej masz nawet zaznaczony, kobieto.
<laughs> Polecam Ninkę pierwszą może?
No dobra!
Masz 10 sekund pewnie.
<laughs> Masz kilofy, tak jakby.
Masz takiego kilo.
Okej.
Nie mądrz się. Kto się mądrzy, ten się mądrzy ostatni.
No nie mądrzy. Nie, nie mądrzy się, nie mądrzy. Używanie mózgu to chyba nie grzech, co nie?
Nie wiem, nie wiem. A! Krzyż boski.
Zauważyłaś, gratuluję! Albo
Jo.
Nie się.
centralnie przed klawiaturką?
Nie, ja nie wyleję. Chill.
Nie, raczej po prostu nie mam jak kliknąć klawiatury wtedy.
O, to są medaliony.
No.
Serio?
Mhm.
Czemu teraz jest czerwony ten X?
Cicho.
No bo zginął, teraz X zginął, nie zabił, tylko zginął.
Halo?
Masz też apteczkę po lewo miałeś, okej.
Już goń się.
Jak mam ci zaznaczyć?
O, tu jest w ogóle kareta.
Dosłownie na mapie mam wyszukać ci dokładnie miejsce, na którym była ta apteczka, proszę.
Czy tam jest? Czy ja tam pójdę i tam nic nie będzie?
Medalion.
Prawdopodobnie jest tam albo delikatnie bardziej w prawo.
Bardziej w prawo. O, jest, serio.
No.
Ej, chodźcie, to jest ognisko.
A bronie są tam?
Zrób się przyzywanie bogini Hestii.
Let's go.
Bogini Hestia to jest bogini ogniska domowego.
Okay.
No jest super.
Dobra.
A Ninka? A na Ninkę nie poczekasz, tak?
Ale mnie tam nie ma!
Czy ty widzisz Ninkę gdziekolwiek obok nas na mapie chociażby? Ej, bo krzyż teraz się zbugował.
Ups.
Nie, to nie jest krzyż, to jakiś inny... Co?
Ups. No ej, byłam blisko, ale akurat się strefa odsunęła.
Ninka źle wyliczyła.
Ja pier...
Mhm. Miałam szampana, ale wam go nie doniosę, tak jakby.
No tak jakby już umierasz, papa.
No, delikatnie.
Ninka sobie pożyła. <laughs>
No, powiem ci, że naprawdę długo jak na nią.
No, oczywiście. Ale to ty może tam nie zgiń w tym bunkrze?
A gdzie on idzie? Czemu ty idziesz do bunkra?
Bo potrzebuję itemków. Dobra, kewa też. Ammo w sumie też ogólnie. No cóż.
No to człowieku zaznaczyłam ci, a tu ktoś spada się z restauracji.
Dobra, mam wszystko tutaj, już sobie poradzę.
Tak, i dwa medaliony też. No, wszystko, dosłownie wszystko.
No, dokładnie.
Jakiś typek do ciebie chciał na spadochronie.
Cały pakiet mam. Co? Tu powinienem się stąd zabierać prawdopodobnie. Strefa zniknęła. <laughs> Pierwszy raz miałem coś takiego, że byłem w strefie i strefa się cofa ode mnie.
No, bo się przenosi.
No i super, cieszy mnie to bardzo, nie wiem jak ciebie.
Generalnie to umieram. Papa!
Czy ja mam wykampić tego wina? Oczywiście, że nie wykampię tego wina, bo mam typa przed sobą.
Tutaj chyba nie musisz martwić się o to, że się drzesz, wiesz? Bo rodzice ci nie upieprzą o to.
Nie.
Dasz radę, będzie super.
Strefa cię zaraz zabije.
Wiem.
Czy ja mogę wyskoczyć przez okno? Dziękuję.
Nie możesz.
Nie. Oczywiście.
Ale spami.
Klasyczne.
Mhm.
Spoko, mnie też tak zabili.
Mogę tego ziomka spróbować zabić.
O, dobra.
Od góry będzie ten, tak. Okej, nieważne. Myślałam, że będzie cię atakował, ale chyba jednak nie.
Co ty?
Okej, nie, od pleców. Dobra, jest typek, zabiję go z tego. Leży.
No i ty nie masz cela.
Ej, ten... Nie, to dlatego, że ten pistolecik jest broken, ja muszę z niego poćwiczyć. Plus to był bocik, jakby to był człowiek, to bym w życiu nie trafił.
Mhm, tak, jasne.
Tak.
<laughs> Nagrywam to dobrze. <laughs> Ale typek na plecach moich.
Pójdzie wczoraj, co się tak drzesz? A ja spadam cały czas.
Jetpacka ma, widzę.
No i koronkę, jak miło.
O, koronka.
Auta. Okej, ci za to nie są solo, jak fajnie.
Kradnę im auto. Jak wsiądziesz, to cię zabiorę.
Idziemy za
Jezu, ja tak
Nie!
Artemidą.
zezowałem, jakim cudem ja mu główki na blisko nie walnąłem.
Jednego powaliłam autkiem.
Ostatni, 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 ostatni.
Oj. Ups, sorry.
Artemizja, chodź.
No nie, wsiadł mi do auta.
Wsiadł do auta, wsiadł do auta.
Jeszcze drugie.
Uciekaj, uciekaj, third party masz.
O, fajnie. Czy ta Artemida może się ogarnąć i wziąć to
Ej, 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 musicie dobić tego z różowymi włosami, bo on tutaj jest.
Wika, dasz radę dobić?
Leczą go, leczą go, leczą go, leczą go, leczą go.
Bo ja tak jakby poszłam stamtąd, bo nie mam keba w ogóle.
tego z różowymi włosami, o tego, o.
Nice, nice, nice. Nie, nam tego już nie ma.
Dobra. Iść do ciebie? Żeby go pomóc ci z nim? Czy dasz radę?
O, leży, został ostatni, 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 ostatni.
Powaliłam jednego.
Uciekaj! Ostatni typek został.
Powaliłam jednego 80 z kewa i się poskładał. Giniesz?
Nice.
Jak widzisz, sama sobie zaliczysz zadanko, nawet bez naszej pomocy.
No, ale jeszcze jeden żyje, ale on jest tam pod spodem.
Czy ty poleciałaś na Doomstad? Gdzie ty jesteś?
Nie, nie poleciałam na Doomstad.
A ty nie doleciałaś po prostu, czy co?
Uuu, nie, nie doleciałam! Szury mnie zaraz zabije.
Może nie?
Może tak?
No, okej.
Papa. Czemu masz to takie ciemne to auto?
Co? Ja?
Czemu jest takie ciemne to auto?
Może jasność ma ustawioną nisko, ja mam na 150%.
Nie wiem. Okej.
Da się tak?
No. W Minecrafcie mam na 999%, nie rozumiem, o co ci chodzi.
<laughs> Ty coś widzisz w ogóle?
No, oczywiście, że tak, wszystko jest jasne, normalne.
Hedzik.
Co?
Iwo Hedzik.
No.
Dziwiło mnie to? Nie.
Kolejny team.
Tył cię klepie.
Do kogo to było? Auto mają.
Iwo. No, on ma na sobie wieżyczkę i stwierdził, że idzie w drugą stronę. Znowu się klepie ta wieżyczka.
No bo do Ninki szedł typek.
Ninka chilluje.
Kurde, nie umiem zedytować, bo mi tu drzewo przeszkadza.
Ja za to nie chilluję.
No właśnie widzę.
Mogę tu wyjść, dziękuję.
No serio, okej, oni są pieprzonymi szotami.
O, da się? Jo, to fajne.
Tu masz małe keby. O kurde, nie chciałam wziąć.
Jezu, Wika, ci trzeba pokazać, w jakie sposoby da się edytować wszystko. <laughs>
Siema.
Siema, to są te śmiecie, co mnie zabiły?
Zabiłam. Jeden tutaj padł od razu. Jakiś. Oj, ale tu jest gdzieś medalion, bo mnie zaznaczył.
No, tamten co ucieka, tamten co ucieka.
Jestem tu.
W ogóle wyspa Duma się respi, by the way, rare event.
Właśnie, co to jest Wyspa Duma? Co to jest?
Tam masz super itemki, moce, idziemy tam.
W sensie...
Idziemy tam. No, albo najpierw na tego typa, najpierw na tego typa.
Tylko tak jakby nas...
Go trzeba załatwić, bo on będzie dużym problemem i to takim dużym.
Powaliłam żółwia ninja. Żółw ninja mi da lepszej tanki.
Myśli, że my ogarniamy, więc gra bardziej defensywnie. Nie, już ogarnął, że blafuje.
A, to jest koronka, okej. No to tak.
No to jest ten, co nas na początku zabił w ogóle.
A! To...
Ej, te szczury są super, jak się nimi umie grać. Zmieniam zdanie.
Dasz radę sobie z nim, Iwo?
Nie ma szans najmniejszych.
No mnie tam nie ma, na mnie się Ninka nie patrzy, co nie?
To może chociaż ty zacznij tuptać?
Kuźwa! No Boże, jak ja go nienawidzę.
Przybywa wybraniec Duma, przygotuj się do starcia z ostateczną potęgą. No, no to
I...
Tak, jest tylko jeden.
ty sobie weź.
Nie, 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 bo już jest jeden i on idzie w stronę Wiki.
Przeżyjesz dłużej.
Widzisz go? <laughs>
A. Okej, widziałam. Ten zielony taki to idzie.
Kuźwa, on się świeci na pięć stron świata.
Leci po ciebie, leci po ciebie! <laughs> Jaki on szybki, co jest?
Fuck, on strzela jakimś prawie laserem.
Buduj, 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 on umie latać!
Ja pierdykam.
<laughs>
Mogę stąd uciec, proszę.
Możesz budować?
On ma...
<laughs>
Co to jest?
What the hell?